Pan Bóg nasz jest Bogiem burzę.
Niewidomy Bartymeusz. Przy drodze, owinięty płaszczem, siedział niewidomy człowiek. Nie odzywa się i można by sądzić, że śpi. Kiedy jednak posłyszy czyjeś kroki, unosi głowę, nasłuchuje. A gdy słyszy, że ktoś się zbliża, wyciąga rękę i woła: poproszę parę groszy na kawałek chleba. Nie widzi przechodniów, tylko ich słyszy. Nie widzi nikogo i niczego, bo jest niewidomy. Słyszy szum drzew, ale nie widzi zielonych liści. Czuje woń kwiatów, ale nie widzi ich barw. Przed jego oczyma panuje wieczna noc. Musi chodzić ostrożnie, po omacku, aby nie potknąć się o jakąś przeszkodę. Nie może również pracować i dlatego żebrze. Całymi dniami siedzi przy drodze z wyciągniętą ręką i woła: proszę o parę groszy na kawałek chleba. W ten sposób zbiera codziennie trochę pieniędzy. Tym nieszczęśliwym człowiekiem jest Bartymeusz. Już dawno temu stracił wzrok. Nikt nie mógł uleczyć jego oczu. Jedynie Pan Jezus mógłby tego dokonać, ale Bartymeusz nigdy go dotąd nie spotkał. Sam nie może udać się na poszukiwania, więc cierpliwie siedzi przy drodze i czeka. Pewnego dnia Bartymeusz jak zwykle siedział przy drodze i nasłuchiwał zbliżających się kroków. Mijało go wielu ludzi. Szli do Jerozolimy na święto Paschy. Zawsze w okresie świąt zbiera się ich dużo, ale tego dnia walił drogą istny tłum. Aż ziemia drżała. Ludzie głośno wykrzykiwali, przepychali się i kilkakrotnie o mało nie przewrócili Bartymeusza. Co się dzieje? Pytał niewidomy. Skąd tu dzisiaj tylu ludzi? Ktoś mu odpowiedział: nie wiesz, przecież Pan Jezus będzie tędy przechodził. Pan Jezus? Serce Bartymeusza mocno zabiło. A może Pan jest już blisko? Może usłyszy jego wołanie? Niewidomy zaczął więc krzyczeć z całych sił. Panie Jezu, Panie Jezu, zmiłuj się nade mną! Zagniewani przechodnie uciszali go. Cicho bądź, co ty sobie myślisz? Pan Jezus nie będzie dla ciebie tracił czasu, bo właśnie idzie do Jerozolimy, aby tam zostać królem. Niewidomy nic sobie jednak nie robił z ludzkiego gadania. Co oni wiedzą o jego nieszczęściu? Nie mają nawet pojęcia, co to znaczy żyć w nieustannym mroku.
I Bartymeusz wołał jeszcze głośniej: Panie Jezus, zmiłuj się nade mną! Jezus dosłyszał jego wołanie, zatrzymał się i powiedział: Przyprowadźcie do mnie Bartymeusza. Siedzi na skraju drogi i woła mnie. Wtedy ludzie zaczęli wołać: Bartymeuszu, idź do Jezusa, pośpiesz się, On czeka na ciebie. Niewidomy zerwał się, odrzucił płaszcz i z rękoma wyciągniętymi do przodu po omacku zaczął przedzierać się przez tłum. W końcu znalazł się przy Panu Jezusie i usłyszał jego łagodny głos. Czego chcesz ode mnie, Bartymeuszu? Co mogę dla ciebie zrobić? Wtedy niewidomy poprosił: Panie, tak bardzo chciałbym przejrzeć. Jezus rzekł: Odzyskasz wzrok, ponieważ wierzysz, że mogę cię uzdrowić. Przejrzyj! W tej samej chwili Bartymeusz odzyskał wzrok. Zobaczył zielone drzewa i piękne, błękitne niebo. Zobaczył otaczających go ludzi. Zobaczył Pana Jezusa, który go uzdrowił. Padł na kolana i gorąco mu podziękował. A gdy Jezus ruszył dalej, Bartymeusz podążał za nim. Szedł za Jezusem, tańcząc i śpiewając z radości. Już nie czuł się nieszczęśliwy, był zdrów, silny, nie musiał już dłużej żebrać. To wszystko zawdzięczał Panu Jezusowi.